Hej siemano, witam was w Planszomaniaku. Dzisiaj nietypowo, tak jak w jednym już odcinku, jaki e, pojawił się na tym kanale, czyli taki bez stołu, bez niczego, bo omawiamy taką krótką gierkę jak e, e, sabotażysta, pojedynek. E, przepraszam za, za kolejny krótki materiał, ale mm, byłem chory, jeszcze mnie gardło nieco przeszkadza, jakąś chrypkę mam delikatną, więc nie chcę zbyt długich materiałów robić, bo po prostu nie będą dobre jakościowo. Postaram się, aby następ-, następny materiał był z jakiejś większej gierki niż y, takiej kieszonkowej. No, a wracając, jest to sabotażysta pojedynek dla dwóch osób, gierka, gdzieś na pół godzinki powiedzmy. Jedna osoba też może zagrać, jest tu, jest tu w instrukcji napisane, jak jedna osoba może zagrać w sabotażystę. W środku sabotażysty znajdziemy siedemdziesiąt cztery karty. One się dzielą na karty tunelów, karty, karty skarbów, karty akcji i jeszcze, e, przepraszam, nie karty skarbów, a karty celów. Niech tak będzie. I dwie karty kopaczy. E, karty kopaczy losujemy, żeby wiedzieć, czy się jest zielonym, czy niebieskim kopaczem. Tu mamy takie pionki. Chyba w wersji dla większej ilości osób nie ma pionków, jak dobrze pamiętam, ale nie dam sobie głowy obciąć. Yy, chyba że były, nieważne. I tak one nie są potrzebne. Raczej każdy widzi, gdzie, gdzie może dojść tym kopaczem, więc to nie jest jak, jakoś mocno potrzebne. E, co mamy dalej? Mamy dziewięć, nie, osiem znaczników kopaczy, one są dwustronne. Nimi będziemy oznaczać e, skarby, jakie zdobędziemy, czyli te bryłki złota, jakie znajdziemy na drodze. No i jeszcze mamy dwa żetony kluczy. One są przypisane do dwóch kart akcji, na które mówią o tym, że możemy otworzyć drzwi. Bo w tunelach też można postawić drzwi przeciwnikowi, żeby nie mógł przejść naszą drogą. Karty akcji dzielą się na takie karty jak... No i mamy taką kartę jak na przykład karta sabotażysty. Polega ona na tym, że jeżeli przeciwnik wyrzuci taką kartę na, przed, przed przeciwnika, no to ten dany przeciwnik musi wyrzucić kartę naprawy, czyli z zielonym symbolem odpowiadającym na karcie sabotażu. Jeżeli, jeżeli taką wyrzuci, no to wszystko w porządku. Jeżeli nie, musi odrzucić dwie karty i, i spasować i dobrać na koniec tylko jedną kartę, czyli będzie miał jedną kartę mniej na, rę- na ręce, co może utrudnić późniejszą rozgrywkę. Następnie mamy też kartę akcji, jaką jest karta z kluczem.
Ona pozwala na to, że możemy otworzyć drzwi, które postawi w naszym kolorze oczywiście, jakie postawi nam przeciwnik. Karta zawaliska jest to kolejna bardzo fajna karta akcji, która pozwala na zburzenie tunelu przeciwnikowi. Możemy dowolny, dowolny klocek tunelu zburzyć i wtedy przeciwnik może nie mieć nagle dostępu tam, gdzie miał już ten dostęp. Oraz mamy jeszcze kartę akcji, jaką jest karta z mapą skarbów. Ona pozwala graczowi podejrzeć jedną kartę z celów, jakie, jakie sobie ułożyliśmy. A gdzie je ułożyliśmy? No to już Wam pokazuję, ponieważ mapę przygotowujemy w następujący sposób. Karty startu kładziemy na samym początku i układamy pięć kart wolnej przestrzeni i na szóstym miejscu kładziemy pierwszą kartę celu. Następnie na, na poziomie ósmej karty kładziemy dwie obok, obok tej karty i na poziomie dziesiątej stawiamy ostatnią. Jeszcze na tym pierwszym poziomie, tam gdzie było sześć, stawiamy po, po dwie karty po obu stronach. Jak już wszystko ułożymy na planszy, wyciągamy karty tuneli i karty akcji, przetasowujemy je i rozdajemy po sześć każdemu z graczy. Następnie każdy z graczy, zaczynając od zielonego krasnoludka, będą, będą wykonywać swoje akcje. A akcje mamy takie jak postawienie tunelu, czyli musimy wziąć kartę tunelu i wybrać taką stronę, aby ona pasowała do reszty. Nie możemy postawić tak, żeby któryś z krańców był nieodpowiednio ustawiony. Wyjątkiem są karty celów, ponieważ może być już ten cel otoczony i trzeba go tak dostosować, żeby, żeby jakoś to pasowało. Wiadomo, jeżeli nie dojdziemy do karty celów tak, żeby mieć koniec z końcem połączony do tej karty celu, no to ta karta dalej się znajduje. Na przykład, nie wiem, puścimy, mm, o, puścimy gdzieś tam taką kartę i nad tą, nad tym będzie karta celu, więc nie jesteśmy w stanie tutaj dojść do tego. A mamy też kartę tunelu, gdzie mamy trolla, musimy go przekupić jedną bryłką i on wtedy jest przekupiony yy, tylko dla danego gracza, więc gracz przeciwny już będzie musiał ponownie go opłacić. Takich jeszcze ciekawych kart mamy kartę drabiny. Ona powoduje, że tutaj mamy jakby przedłużenie naszego startu, czyli możemy gdzieś to postawić i mieć w pośrodku czy troszeczkę dalej kartę startu i jeżeli ktoś nam zburzy tunel, no to możemy wystartować z tego miejsca.
Całkiem fajne. W takim razie, po zagraniu karty tunelu dobieramy jedną kartę ze stosu, z reszty kart, które, no bo rozdaliśmy tylko po sześć, resztę kart tam dalej mamy i bierzemy sobie jedną kartę. Możemy też zagrać kartę akcji. Jeżeli zagramy kartę akcji, również dobieramy jedną, jedną akcję, również dobieramy jedną kartę. Mamy jeszcze jedną akcję, o której wspominałem przy karcie sabotażu, czyli odrzucamy dwie karty z ręki, odrzucamy kartę sabotażu z, sprzed siebie i dobieramy jedną kartę, czyli zamiast sześciu kart na ręce będziemy mieć pięć kart. Jeżeli ponownie to zagramy, no to coraz mniej tych kart będziemy mieć na ręce i będzie nam trudniej gdzieś tam zagrywać kolejne karty albo przechowywać coś na później. Oczywiście za każdym razem możemy również spasować i wtedy wyrzucamy jedną lub dwie karty i dobieramy jedną lub dwie karty, w zależności ile tych kart wyrzuciliśmy wcześniej. Ogólnie gra polega na tym, że stoczymy trzy rundy i każda z rund skończy się wtedy, kiedy oboje z graczy nie będą mieli już kart, żeby je zagrać i zdobyć przykładowo któryś z celów, albo po prostu gdzieś tam poprowadzić swoją ścieżkę, żeby jeszcze zdobyć jakiś dodatkowy punkt. Ewentualnie, kiedy skończą się wszystkie znaczniki, a jest ich osiem, no to wtedy również kończy się dana runda. Wtedy każdy z krasnoludów bierze bryłki złota, które zdobył podczas tej rundy i przechowuje je w, przy sobie na, na kolejne. Po zakończeniu trzeciej rundy gracze będą liczyć, ile mają tych bryłek, no i zwycięzcą jest ten, który ma najwięcej. To chyba oczywiste. No i to by było wszystko, jeżeli chodzi o tę grę. Myślę, że zasady są proste, raczej nikomu nie sprawią jakichś większych trudności. A jeżeli chodzi o grę, jest ona przyjemna. Jest dla dwóch osób, więc jeżeli ktoś chce więcej doznań z tej gry, to polecam grę dla większej ilości. Wiadomo, wtedy nie możecie kupować pojedynku. Pudełeczko jest kieszonkowe, ale niestety gra nie jest, że tak powiem, podróżna. <laughs> O co chodzi? Do plecaka fajnie się zmieści, no ale nie zagramy przykładowo w pociągu, jak, jak przemieszczamy się ze znajomymi. Również nie zagramy w samochodzie, no to jeszcze chyba gorzej niż w pociągu. W pociągu jed... nie, to, to w sumie zależy od pociągu, no ale czasami są te takie ławki w Pendolino przykładowo. No ale na tej ławie chyba też się za bardzo nie będzie dało. Chociaż nie, może tam, tam by się udało. No ale wracając, nie jest to gra, jest to gra kieszonkowa, ale nie jest to na jakieś takie podróże do przemieszczania się. Chyba że ktoś lubi sobie zagrać później, jak już gdzieś dojedzie i nie chce brać całej takiej hordy, nie wiem, No, chociażby, czekajcie, no, porównajmy minionki i ta gierka, no to lepiej, wiadomo, to zmieści się w plecaku i nie będzie zajmować tyle miejsca. No, to jeżeli chodzi o rozmiary tego pudełka, jakość wykonania, jakoś szału nie ma, karty są takie, no jak to za, na, za grę taką o niskim koszcie podprodukcji. Nie są złe, miękkie strasznie. Strukturę mają fajną. Nie zauważyłem, żeby jakieś rogi się zniszczyły przy tasowaniu. A wiecie, że raczej, no znaczy pewnie zauważyliście, albo i nie, że nie używam koszulek na karty. Chyba że to są deck buildingi. Zauważyłem, że raczej warto w deck buildingach użyć tych koszulek na karty, bo te karty przez to tasowanie przez cały czas niszczą się i no. No nie, war- nie warto. <laughs> Nie warto na tym oszczędzać. No dobra, a jeżeli chodzi o te komponenty kartonowe, no to jak zwykłe znaczniki kartonowe, nie ma tu jakiegoś szału i nic, nic specjalnego to, to też nie jest, no jak w większości gier. Chociaż jak będę recenzował jedną gierkę, to tam naprawdę się zaskoczyłem i to wam wtedy powiem. Ale to oglądajcie kolejne materiały, bo tej gry jeszcze nie było, a może będzie za dwa tygodnie, zobaczę. No to pora na podsumowanie tej gry. Jest dla mnie ok, nie jest to super, hiper gierka, ale jest przyjemna, prosta, tania i, i co od takiej gierki można więcej oczekiwać. Przyjemnie się przy niej spędza czas. Jest mega krótka, trzydzieści minut to jest naprawdę fajny czas, że przykładowo, nie wiem, po obiedzie chce się człowiek, nie wiem, zrelaksować i tak, a dobra, zagramy. Zagramy. Zajmie to nam pół godzinki, potem można gdzieś coś więcej robić. No, czyli taka gierka na odpoczynek. Jest ona losowa, no bo nigdy nie wiadomo, jakie karty dobierzemy. Yy, trzeba planować, yy, czyli nie jeden tunel aż do celu, bo jak przeciwnik nam, nam zburzy drogę, no to może być yy, ciężko ją odbudować, bo możemy nie mieć takich kart, no i będziemy musieli kombinować, czy tam łączyć się z jego tunelem, on tam może zablokować, bo postawi drzwi i tak dalej, i tak dalej. No i, i nie zdobędziemy tych bryłek. Wiadomo, jednemu może się poszczęścić, poszczęścić i po drodze będzie miał e, bryłki złota z tych zwykłych kart, no ale to e, tego nie ma aż tak dużo, trzeba lecieć po te cele, a cele również bywają puste. No, niestety nie wiemy, co tam się znajduje, dlatego jest akcja mapy skarbów. Wtedy troszeczkę możemy się dowiedzieć, gdzie, przynajmniej pod jedną kartą, zobaczyć, czy coś tam ciekawego jest.
No, to takie podsumowanie, jak na to, że już powoli e, gardło siada. No to co, no gierkę polecam, gierkę lubię i zapraszam na poprzednie recenzje i przyszłe recenzje. I przepraszam ponownie, że dzisiejsza taka krótka, no ale może nawet słyszycie, nie wiem, ja czuję, że gardło nieco jeszcze nie jest w formie i dziękuję za obejrzenie. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, jak tam jeszcze jesteście nowi i macie na czerwono. No, no i tyle. A, zapraszam również na Planszomaniak Y T na Instagramie. Tam co dwa tygodnie również figurki dodaję, no, pomalowane. Właśnie próbuję nagrać yy, kilka filmików z malowania. Yy, na razie są jeszcze w trakcie. Yy, zobaczymy. Dobra, nie przedłużając. Cześć!